Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj mam dla Was takiego kolejnego luźnego vloga. Wczoraj nagrałam Wam bardzo fajny filmik, ale niestety mój telefon stwierdził, że on mi usunie połowę materiałów, więc nie mam z niego praktycznie nic. Więc niestety będziecie mieli tego vloga z dzisiaj. Może wsiądę na hipisa. Nie wiem, mieliśmy jechać teraz do stajni, ale nie wiem, gdzie jest mój tata w ogóle. W sensie nie ma go w domu, nie odbiera telefonu, jeszcze przed chwilą był, więc nie wiem, może pojechał do sklepu albo coś. No ale zaraz pojedziemy do stajni, tylko jeszcze muszę coś zjeść, bo miałam dzisiaj taki natłok lekcji z przerwami mniej więcej 10-minutowymi między nimi, że nawet nie zdążyłam zjeść nic konkretnego i jestem od godziny 9, że tak powiem, na głodzie. O 9 jadłam tosta, <laughs> więc idę sobie zrobić coś na szybko do jedzenia. I lecimy do stajni. Nie wiem, czy będę wsiadać na hipisa, czy nie. Na pewno wezmę kucynkę z ziemi. Coś Wam może mój tata ponagrywa, albo ja sobie wezmę statyw i gdzieś tam sobie ustawię telefon i coś ponagrywam. Zobaczymy. No i co? I lecę, ponieważ muszę dzisiaj wrócić jeszcze w miarę wcześniej do domu, bo mam parę rzeczy do zrobienia. No i tak to, więc widzimy się w stajni. Dzień dobry, koniu. Dzień dobry. Czy możesz mi nie zjadać szczotki? Jest tak brudna, że ja po prostu nie mogę. Nie mogę. Masakra. Ja bym chciała, żeby ona przestała uskuteczniać spanie na leżąco, bo to jest przegięcie i to ostre. Nie? Dobra, jestem już po i powiem Wam, że po kucyku, bo jeszcze hipis. Powiem Wam, że kucyk chodził zarąbiście, naprawdę. Tak fajnie chodziła, że aż byłam w szoku. Robiłyśmy sobie głównie odstąpienie od nacisku, czyli to już jest taki wstęp do zajeżdżania. W sumie na opanowanie podstaw nam bardzo szybko poszło. Więc może w sobotę albo w niedzielę może Wam wstawię filmik i może spróbujemy wsiąść. Zobaczymy. Co? Bardzo szybko nam poszło to ogarnięcie podstaw. Jestem mega zadowolona z tego, jak kucyk pracuje. Fajnie dzisiaj chodziła w kusie na lonży, nie wyciągała mnie w ogóle. Jakby, bo u niej to nie jest takie wyciąganie chamskie, tylko ona jest trochę niekomfortowo się czuje jeszcze ze swoim ciałem i po prostu czasem wyciąga po prostu nie mogąc łapać równowagi. A dzisiaj tego nie robiła, więc to było naprawdę perfekt. I co? I właśnie robię jej jedzonko. Jeszcze Wam powiem plan generalnie treningowy dalej i tak dalej, jak to wszystko ogarniam. Stwierdziłam, że to Wam dzisiaj dam do vloga, ale ja Wam to nagram już w domu, bo jest strasznie zimno. A jeszcze prosiliście o foodbooka, więc Wam zrobię foodbooka, co ona je. Aha, jeszcze mamy nowy jakiś żel do kopyt na zimę.
Coś takiego. Mój tata zamówił i umyła mi nóżki i czekamy, aż jej wyschną i posmarujemy i zobaczymy, czy to będzie chroniło przed wszelkim gniciem strzałek i tak dalej. Dobra, to na początku tak, mamy do jedzonka, dajemy dwie garście paszy. To jest Bailey's, to jest mieszanka dwóch pasz. Ogólnie pasz dla koni grubych. Są to pasze niskocukrowe, właśnie z małą zawartością cukru, skrobi, wszelkich tam węglowodanów. Są raczej niskoenergetyczne, ale ona nie potrzebuje paszy wysokoenergetycznej. Szczególnie, że aktualnie mało pracuje, tak wiecie, na takiej wysokiej energii. I po prostu to jej w zupełności starczy. Nie potrzebuje więcej. Jak zaczniemy pracować już może więcej w kłusie i w galopie i na jakichś tam bardziej wygórowanych rzeczach, to będę jej dawała więcej tej paszy, ale na razie jej tyle na spokojnie starczy. I do tego mamy po dwie garście sieczki, tylko muszę sieczkę rozpakować, bo jest tu, więc sekundę. Dobra, mamy sieczkę. Ja nie wiem, to jest worek od tej sieczki, ale ja nie wiem, czy to jest... To chyba nie jest oryginalny worek. Wydaje mi się, że sieczka też jest z Baileysa, wiem, że mój tata ją zamawia. I ona ma inną sieczkę niż Hippies, bo Hippies ma sieczkę olejowaną, trochę bardziej energetyczną. Ona ma sieczkę zwykłą, najzwyklejszą, jaka może być. I też daję jej dwie garście do każdego posiłku. Dobra, dalej w tym pudełeczku mamy dziką różę. I ona była jakby cała, ale mój tata ją zmielił. Pewnie po to, żeby jakoś, wiecie, konie to lepiej jadły. Jezu, nie mogę tego otworzyć, sekundę. Więc tu mamy dziką różę zmieloną. I do każdego posiłku dostaję po szczyptę taką tej dzikiej róży. To jest, wiecie, witaminka C. To jest odporność. Więc, że tak powiem, myślę, że każdemu koniowi się przyda w taki okres właśnie jesienno-zimowo, wczesnowiosny, bo to jest okres osłabionej odporności po prostu u koni. I teraz mamy coś takiego. I to jest coś, są jakieś witaminy. Też mój tata to zamówił dzisiaj. To jest generalnie coś takiego typowo witaminowego, tylko to nie są takie na przykład typowe elektrolity. To też jest z Baileysa. I też nie mogę tego otworzyć. Oczywiście kocham otwieranie jedną ręką wszystkiego.
O, jest. I to są takie kuleczki. I to też dostaję od dzisiaj do każdego posiłku tyle, ile jest tutaj na tej linii pod F, bo mój tata mojego kucyka nazywa Fili. Więc tak to. No i jeśli chodzi o jedzenie, to jest wszystko. Czasem jej dołożę jakąś marchewkę. Mogę jej w sumie wrzucić cukierki, bo jeszcze mam cukierki, takie trawokulki. To też jej mogę wrzucić po trawokulce do każdego. Takie o też z Baileysa. A w sumie wszystkie nasze konie mają paszę Baileysa. Jest bardzo fajna, jeśli chodzi o cenę i o jakość. No, więc to jest foodbook kucyka. Potem jeszcze jej zrobię kopytka. I co? I tyle. Idę zaraz ogarniać hipisa. Tata się stępuje z hipciem w ręku. Na początku, bo tam chodzi kobyła i stwierdził, że on go weźmie. Ale jest w sumie grzeczny, więc zaraz pewnie wsiądę.
Hejka, witam Was w dniu numer 2. I ja wiem, że to miał być jednodniowy vlog. W ogóle nie patrzcie na mój wygląd. Ja jestem delikatnie chora aktualnie, jestem niewyspana, więc wyglądam jak wyglądam, ale nie chcę się malować do stajni, bo w sumie bez sensu, bo jak wrócę, to i tak się będę kąpać, więc będę musiała zmyć makijaż, po czym się pomalować od nowa, a mi się nie chce. Więc no, wyglądam jak wyglądam, ale przeglądałam wczoraj materiały z wczorajszego vloga. No i tak, wiecie, przeglądałam je, no i wyszło mi niecałe 7 minut odcinka. No i mówię, nie, no przecież to jest bez sensu. Więc jeszcze coś tam pododawałam, na przykład jazdy i tak dalej, ale i tak stwierdziłam, że tego materiału jest za mało. Więc stwierdziłam, że dogram Wam dzień dzisiejszy. Ja dzisiaj jestem w stajni sama, więc wszystko będę sama ogarniać. Więc nie wiem, ile uda mi się nagrać, ale postaram się coś tam Wam może pokazać. Może coś właśnie z pracy z kobyłą, bo wczoraj niestety nie udało mi się nic takiego nagrać, więc zobaczymy. No, ja zaraz lecę do stajni i widzimy się już na miejscu. Jest pan Kuc, znaczy pani Kuc. Nie zakładamy ochraniacza. Tego to ja nie mogłam doczyścić. To jest generalnie od błota. Była przed chwilą na padoku. I powiem Wam, że nie ma szans, że ja to doczyszczę. Próbowałam szczotką, pumeksem i tak dalej. A nie chcę jej moczyć, bo jednak jest zimno i tak dalej. Może potem jej to spróbuję domyć gąbką, jeśli nie zejdzie na sucho. Ale zobaczymy. Na razie ubieramy ochraniaczki i będziemy lecieć się lonżować. Nie, kucyk. Ale kucyk dzisiaj bardzo grzeczny. Świeżo ma pościelone. Nóżki podaję. I patrzy się na pieska. To jest piesek. No tak. Kucyk popracowany. Zaraz przyniesiemy obiadek. Ogólnie nie nagrałam Wam za dużo, gdyż nie miałam, że tak powiem, ani za bardzo jak, ani za bardzo gdzie i tak dalej. Gdzieś tu jest zostawiony mesz i muszę dać kucykowi dzisiaj, znaczy muszę, zamiast obiadu dzisiaj dostanie meszyk.
I Hipcie też dostanie mesz zaraz. Ale go już nie będę brała, bo są kobyły na hali, a ja się boję, że ja sobie z nim nie dam rady. I wolałabym sama, że tak powiem, go nie brać. No. Więc tak to. O, mamy meszyk. I mamy połowę z Eggersmana. No i idziemy dać kucykowi. Dobre. A tu sąsiad też by chciał. Sąsiad już zjadł. Dobra, idziemy teraz. Tą resztę muszę Hipisowi dołożyć do śniadania na jutro. A zaraz mu dam jego meszyk. Czyli ten oto tutaj. Tylko go tu zamieszam może. Okej, jest. I Hipciowi idziemy dać. Dzień dobry. Mamy sąsiada. A masz. Ja nie wiem, czy ja to dobrze założyłam. Ale chyba ta. Już. Ta. Smacznego. Zaraz im pójdę zrobić jeszcze obu kopytka i będę lecieć na chatę. Czy na Hipciu? Hipis wygląda obłędnie, jeśli chodzi o nohal. Cały brudny i mokry. I pluje. I taki jest śmieszny, bo on jak pije, to potem pluje. O, słodki. Wszystko zjedzone, widać. Ojej. Więc zabieram wiadro do mycia. Jest całe uwalone, bo musi wszystko upieprzyć jak ja. Tak. Piękny masz nosek, piękny. Wzięłam też Hipcia, żeby mu umyć nóżki, bo ma strasznie brudne po padoku. I nie chcemy, żeby dostał jakiejś grudy albo czegoś, więc myjemy. Nawet jeśli dzisiaj nie pracuje, to i tak mu nie zaszkodzi. I potem mu się jeszcze zrobi balsamem. Ogólnie jestem już ogarnięta i przyszłam sobie do kucyka posiedzieć. I czekam na tatę, aż mnie odbierze.
Ja będę spadać do domu. Zrobiłam wszystkim koniom kopyta, zrobiłam wszystkim koniom żarcie i tak dalej. Kucyk dzisiaj na loży był trochę dziki. Tutaj sobie pobrykała. Ale to dobrze, bo widzę, że trochę fajniej ze swoim ciałem pracuje. Jestem zadowolona. A jeszcze jak wrócę do domu, to Wam opowiem, jaki mamy plan dalej, bo mamy wielki plan. Więc no, zaraz się widzimy, jak już będę w chacie. Nie, kucyk? Zobacz, no pokaż się, kucyk. No, więc ja zaraz lecę i widzimy się, jak będę już w chacie. Dobra, kochani, ja już jestem w domu i jak widzicie, ogarnęłam się, pomalowałam. Żeby nie było włosów, nie mam tłustych, są one mokre. No, ale już nie miałam czasu, chciałam to nagrać i potem się dopiero ogarnąć, bo zaraz jadę do mojego chłopaka, którego też Wam może niedługo przedstawię, jak pomyślimy, co by można było fajnego razem nagrać. Wróciłam ze stajni, naprawdę kucyk dzisiaj pracował perfekcyjnie i przez to, że już od około 2 tygodni ćwiczymy sygnały, które nam się przydadzą później do jazdy, to najprawdopodobniej jutro, a w sumie dzisiaj, bo ten filmik wstawiam w niedzielę, będę wsiadać. Zobaczymy. Spróbuję wsiąść. Zobaczymy, co się stanie. Oczywiście Wam to nagram, bo jakby inaczej, ale w ogóle, nie wiem, strasznie się cieszę i strasznie w ogóle, wiecie, ona szybko mega łapie wszystko i mimo, że się z niczym nie spieszyłam i tak, wiecie, sprowadzałam wszystko stopniowo, to no powiem Wam, ja jestem w ogóle w szoku, jaki mi się trafił koń. Naprawdę. I no zobaczymy, jak to będzie z tym wsiadaniem, więc takie mamy plany, bo chcemy ją zajeździć tak w 3 chodach jeszcze na hali, na wiosnę, ona w maju skończy 4 lata, ale chcemy ją zajeździć gdzieś tam pewnie koło marzec, kwiecień, żeby zrobić to jeszcze na hali, bo wiadomo, na hali mniej bodźców, mniej się dzieje. Ona teraz cały czas pracuje na hali, no bo nie dość, że jest zimno, to jeszcze jest ciemno, zazwyczaj jak jestem, to jeszcze jest błoto na placu i cały czas pracujemy na hali, więc chcemy zajeździć ją w miejscu, które będzie dla niej komfortowe. No ale to są takie odległe plany. Na razie czekamy na pad do jazdy, ponieważ przez pierwsze tam miesiące, jak będziemy jeździć tylko w stępie, nie kupuję siodła z jednego głównego powodu. Jej plecy, myślę, że do 5, jak nie do 6 roku życia będą się stale zmieniać i stale rozwijać. I te siodła trzeba będzie stety, niestety zmieniać. <clears throat> Bardziej niestety, no bo wiadomo, są to koszty i tak dalej. I potem, żeby sprzedać na przykład stare siodło, może być problem.
No i aktualnie będziemy kupować pad do jazdy. Ogłowia na razie nie kupuję. Jeszcze się nie zdecydowałam, czy chcę anatomiczne z możliwością zrobienia go na wędzidło, na ogłowie bezwędzidłowe, czy chcę po prostu bezwędzidłówkę i potem najwyżej kupić ogłowie do wędzidła. Jeszcze nie zdecydowałam. Na razie będę podpinać, na razie sobie jutro sobie podepnę wodze do haltera. Ponieważ ona, wiecie, halter zna i zna te sygnały, że tam, wiecie, jak jest fala, to jest zatrzymanie, cofnięcie, coś tam, więc w razie W jakby, no rozumiecie. Więc siodła na razie nie szukamy. Jak już będziemy mieli wszystko opanowane w stępie, jakieś tam skręcania, zatrzymania, przesunięcia zadu, przesunięcia przodów i tak dalej, weźmiemy się dopiero wtedy za kus i wtedy będziemy szukać siodła. Na razie jest nam to niepotrzebne. Nasz pad jest aktualnie w robocie, ponieważ zamówiliśmy pad taki, wiecie, na miarę. Jak nam dojdzie, to Wam na pewno zrobię recenzję. I co? I to chyba tyle, jak na tego vloga. Ja już jutro, czyli dla Was dzisiaj, będę nagrywać kolejnego vloga <laughs> z zajeżdżania tiary i z wsiadania, więc na pewno Wam to pokażę. I dziękuję wszystkim za obejrzenie. Ja się już z Wami żegnam. Pa!